Dzień dobry Państwa i moim gościem jest minister spraw zagranicznych Witold Waszczykowski.
Dzień dobry Państwu.
Panie ministrze, na stole mam list pani premier do szefów państw, ale zanim porozmawiam o tym liście, to za minutę proszę mi powiedzieć, kiedy pan odwoła ambasadora Polski w Niemczech?
Jeśli dostanę wiarygodne informacje poświadczone przez bądź to IPN, a najlepiej sąd lustracyjny, że dokonał jakiegoś czynu, który nie kwalifikuje go, aby był w dalszym ciągu ambasadorem.
Panie ministrze, jest teczka, jest donos, jest nie tylko zobowiązanie do współpracy i pseudonim TW Wolfgang, ale jest donos. No i przede wszystkim jest jakaś potężna kompromitacja. I co?
MSZ nie jest instytucją lustrującą. My musimy dostać sygnał od właściwej instytucji, która potwierdzi te informacje i wtedy będziemy reagować.
W maju zeszłego roku Cezary Gmyz w Dorzeczyn opisał historię TW Wolfganga. Wszyscy wszystko wiedzieli. I co? W lipcu pan Przyłębski został ambasadorem Polski w Niemczech.
No jeszcze raz mogę tylko potwierdzić to, co powiedziałem na początku. Nie jesteśmy instytucją lustrującą.
To kto? Ale przecież wiedzieliście o tym, nie czytacie gazet?
Mieliśmy informację, że jest sygnatura akt, natomiast dostępu takich akt nie mieliśmy.
To jeśli mieliście informację o tym, że jest sygnatura akt i jeśli przeczytaliście o tym, że jest jakaś taka historia...
To wysyłamy dokumentację do instytucji sprawdzającej, jaką jest Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, aby dała nam poświadczenie. I Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego taki certyfikat, poświadczenie nam przekazała i pan ambasador Przyłębski dostał dopuszczenie do tajemnicy państwowej i tyle.
Panie ministrze, pan teraz chce zmienić ustawę o służbie zagranicznej, także po to, żeby dyplomatów, którzy mają problemy lustracyjne, można było szybciej zwalniać.
Tak.
Tu jest taka historia i co?
Ale na razie nie ma tej ustawy.
A pan się poczuwa do odpowiedzialności za to, że człowiek, który był tajnym współpracownikiem SB, wszystko na to wskazuje.
No to jeśli to będzie, nie tylko będzie wszystko wskazywało, tylko będzie wskazywało, to wtedy będziemy reagować.
Na razie pan nie ma zamiaru odwołać ambasadora Przyłębskiego z Berlina.
Na razie nie ma podstaw, nie ma formalnych podstaw.
Formalnych nie ma, ale czy nie ma czegoś takiego? Wy zawsze mówiliście, że to jest niesłychanie ważne, żeby ambasadorowie, ważni urzędnicy byli poza podejrzeniami.
No rzeczywiście mówiliśmy i tak byśmy chcieli to zrobić. I dzisiaj można powiedzieć, dzisiaj może to powiedzieć, że wiele leży w rękach samego ambasadora.
I nie zrobiliście. Tygodnik w sieci napisał, że złożył pan wniosek o odwołanie Konrada Szymańskiego z funkcji wiceministra.
To nieprawda.
A ja wiem, że to prawda.
Nie, nieprawda. No ale przecież jeśli...
Pan złożył ten wniosek i go wycofał.
Nie, nie było takiego wniosku. Nie było ani wniosku, ani wycofania, bo nie było takiego wniosku.
Dobrze, panie ministrze, w takim razie pozostaniemy przy swoich zdaniach. Rozumiem, że pan musi tak mówić.
Nie, nie muszę tak mówić, ale jest to prawda.
<clears throat> To porozmawiajmy teraz o tym, co dzisiaj przyniósł dzień, czyli o liście pani premier. Pani premier pisze do szefów rządów, że Donald Tusk wielokrotnie przekroczył swój europejski mandat, wspierał próbę obalenia rządu metodami pozaparlamentarnymi, w brutalny sposób złamał zasady neutralności politycznej, nie wykazał bezstronności itd.
I to prawda, oczywiście. Mamy wiele zarzutów wobec Donalda Tuska. Tutaj te cytaty, które pan przed chwilą przedstawił, dotyczą jego zachowania między innymi w grudniu ubiegłego roku, kiedy pojawił się w Polsce, kiedy przyłączył się ideowo do tej próby puczu, jaka miała miejsce w grudniu. Wielokrotnie również w innych wydarzeniach zachował się stronniczo. Poza tym zarzucałem mu, iż w czasie jego kadencji miały miejsce dwa wielkie kryzysy europejskie. To jest Brexit, zaczynał się i on nie reagował jako urzędnik wysokiego szczebla Unii Europejskiej. Powinien włączyć się w kampanię jednak ratowania wizerunku Unii Europejskiej w Wielkiej Brytanii.
Ale to, przepraszam, to tylko Polska się...
Po drugie, za jego czasu miała miejsce wielka fala uchodźców, emigrantów, która dotarła do Europy i mógł reagować również nie przyłączając się do tych części elit, bądź na przykład niemieckich również, które domagały się, aby ta fala emigrantów, bo to głównie była fala emigrantów nielegalnych, która dotarła do Europy i potem przekraczała granice w sposób nielegalny Europy, została że tak powiem, rozparcelowana po całej Europie.
Ale umówmy się, że fale uchodźców tutaj sprowokowały ruchy Niemiec, a nie Donalda Tuska. Panie ministrze, nawet państwa, w których ci imigranci są w tej chwili w największej ilości, Hiszpania, Włochy, nawet oni nie chcą
Myśmy byli przeciwni temu. A skąd pan wie?
innego kandydata niż Donalda Tuska, bo nie zgłosili nikogo innego.
A skąd pan wie? A jaki jest inny? No, nikogo nie zgłoszono po prostu poza naszym kandydatem, którym jest Jacek Saryusz-Wolski. Jacek Saryusz-Wolski został zgłoszony notą dyplomatyczną w ubiegłą sobotę do prezydencji maltańskiej. Jest jedynym zgłoszonym oficjalnie kandydatem w tej chwili. Ja przesiedziałem ostatnie kilka dni w Brukseli. Uczestniczyłem w dwóch radach ministerialnych, Radzie do Spraw Zagranicznych, Radzie do Spraw Ogólnych. I na żadnej z tych rad ministrowie spraw zagranicznych innych krajów Unii Europejskiej nie zgłosili żadnego innego kandydata.
Bo to nie są normalne wybory, tylko przedłużenie kadencji.
Formalnym... Nie, to jest kolejna. To jest normalnie druga kadencja. Druga kadencja. To nie jest przedłużenie kadencji, to jest druga kadencja. W związku z tym na drugą kadencję my proponujemy innego kandydata. I Donald Tusk nie jest nigdzie zaproponowany jako oficjalny kandydat.
Panie ministrze, pan doskonale wie, tak jak i my wszyscy, że Jacek Saryusz-Wolski przy wszystkich swoich zaletach nie ma żadnych szans, by zostać szefem, przewodniczącym Rady Europejskiej.
To pan to wie. To pan to wie. Ja tego nie wiem. Ja uważam, że ma szansę.
Nie chciałbym wierzyć, że polski minister spraw zagranicznych wie mniej niż cała reszta.
Ja uważam, że ma szansę. Również ten list, który jest w tej chwili wysyłany dziś rano do ministrów, do przywódców państw, pokazuje wiele argumentów.
Angela Merkel przeczyta list, myśli sobie, kurczę, rzeczywiście mają rację, poprzyjmy Saryusz-Wolskiego.
Dzisiaj będziemy rozmawiać na ten temat z ministrem spraw zagranicznych Niemiec, który po południu przyjeżdża, Sigmar Gabriel, a obie panie, pani premier Szydło i pani Angela Merkel, jutro będą rozmawiały w Brukseli rano, również na ten temat i będziemy próbowali przekonać panią Merkel do tego.
Tak, wiem, przyjeżdża Sigmar Gabriel do... Mhm. Panie ministrze, to niech pan powie wprost. Tak, celem numer jeden polskiej dyplomacji i polskiego rządu jest utrącenie kandydatury Donalda Tuska. Spełniamy w ten <clears throat> sposób polecenie Rady Politycznej PiSu.
Celem numer jeden jest doprowadzenie do tego, aby Polak w dalszym ciągu był na tym stanowisku i mamy tego kandydata, polskiego kandydata.
My nie proponujemy tu żadnego przewrotu kopernikańskiego. Zaproponowaliśmy kandydata po pierwsze polskiego, po drugie wywodzącego się z tego samego środowiska politycznego w kraju, z jakiego wywodził się Donald Tusk, i również wywodzącego się z tego samego środowiska politycznego za granicą, czyli z partii chadeckiej ludowej.
Ale gdybyście chcieli naprawdę zamienić Tuska na innego polskiego kandydata, zgłosilibyście kogoś, kto ma podobne znaczenie, podobny ciężar gatunkowy, choćby z racji tego powodu, że pełnił odpowiednią funkcję. Na przykład zgłosilibyście Beatę Szydło.
Nie ma takiego powodu, nigdzie nie jest zapisane w dokumentach Unii Europejskiej, że przewodniczącym Rady Europejskiej ma być premier czy prezydent.
Ja rozumiem, że Jarosław Kaczyński osobiście i PiS jako partia nie znoszą Donalda Tuska, ale naprawdę, czy polski interes zależy od tego, że jedna partia nie lubi drugiej partii?
Nie, polski interes nie był realizowany przez Donalda Tuska i to na tym polega problem. Nie jest prawdą, że urzędnicy narodowi idący do biurokracji unijnej stają się nagle kosmopolitami i nie realizują interesów narodowych własnych państw.
Mhm.
Proszę zobaczyć urzędników wysokiego szczebla w tych instytucjach, jak oni ciągną przede wszystkim ludzi z własnych krajów na stanowiska do tych instytucji, jak zabiegają również o to, żeby realizowane były interesy własnych państw członkowskich. Unia Europejska, podkreślam wielokrotnie, nie jest klubem altruistów.
Panie ministrze,
Jest to instytucja wymyślona po to, żeby służyła interesom państw narodowych. Więc jeśli dzisiaj państwo narodowe, państwo członkowskie, jak Polska, ma swój interes, żeby w tej instytucji był przedstawicielem Polak, taki Polak, którego proponujemy teraz, to instytucja powinna reagować.
ale nie mamy szansy na to, żeby tego Polaka przeforsować.
To instytucja powinna reagować na interes państwa narodowego, państwa członkowskiego.
Na Boga Świętego, czy naprawdę pan nie widzi, że my się w ten sposób wystawiamy na śmieszność? Bo głupie jest po prostu przegrać w ten sposób.
Nie widzę żadnej śmieszności, nie widzę żadnej śmieszności w tym, że państwo członkowskie próbuje realizować swój interes, bezpieczeństwo, swój interes narodowy.
Ale jeżeli wiemy dobrze, że to jest nasz interes, to powinniśmy to wiedzieć pół roku temu i powinniśmy przez pół roku prowadzić taką kampanię, a nie przez tydzień.
No. Jeśli tamten poprzedni kandydat, który był na tym stanowisku, nie realizował tego interesu. Myśmy sygnalizowali tę kwestię już od grudnia. Już od grudnia pojawiało się w różnych sytuacjach nazwisko Jacka Saryusza-Wolskiego.
O tym wszystkim porozmawiamy w RMF24.pl i na Interii.pl. Słuchaczom RMF-u serdecznie dziękujemy. Do widzenia, do usłyszenia.